Witajcie, drogie światusy. W dzisiejszym odcinku na tapetę bierzemy bajkę dla dzieci, czyli Piotrusia i Zosię, coś, o co bardzo dużo razy prosiliście i tym się zajmiemy. Będąc jeszcze w zborze, jako rodzice świadkowie Jehowy, z wielką radością przyjęliśmy to, że te bajki się pojawiły i z chęcią puszczaliśmy je dzieciom. I podobnie czyni wielu rodziców obecnie. Niestety w niektórych krajach obecnie te bajki są zakazywane, ponieważ zawierają treści, które nie powinny być wyświetlane dzieciom. Oglądają je psychologowie, oglądają je inne osoby, które mają sprawdzić, czy nadają się dla dzieciaków i okazuje się, że część z nich nie jest dopuszczalna dla dzieci i organizacja płaci kary.
Oczywiście niestety z punktu widzenia organizacji Świadków Jehowy, a niekoniecznie z naszego.
Tak. Więc dzisiaj przez nasz pryzmat, który jest taki, albo takie spojrzenie nasze, które jest zupełnie inne niż wtedy, będziemy oglądać bajkę o Piotrusi i Zosi i dzisiaj bierzemy sobie na tapetę odcinek zatytułowany
Uważnie słuchaj na zebraniach.
tak, dlaczego uważnie powinniśmy słuchać? Albo to w zasadzie jest, miejcie w głowie, dlaczego dzieci powinny słuchać na zebraniach. Takie nauki są dla dzieci. Okej, lecimy.
Pierwszy śródtytuł na dzisiaj. Dlaczego odrodzenie duchowe jest tak ważne?
No i co? Powiedz mi, czy jako dziesięciolatek?
Tak, bardzo by mnie <laughs> ciekawił temat odrodzenia duchowego. Dziesięciolatek, ale przecież Piotruś to nie ma 10 lat.
Nie no powiedzmy tak, bo w ogóle was wtajemniczymy. Nie wiemy, ile te dzieci dokładnie mają lat. Oni mają taki standardowy zestaw kreskówkowicza, <laughs> tak? Zestaw kreskówkowicza.
Pakiet kreskówkowicza.
Tak, czyli dokładnie nie wiemy, ile mają lat. Wiadomo, że Zosia jest starsza, a Piotruś jest młodszy.
No zresztą widzą to.
Tak, zakładam, że Zosia może mieć lat jak jest 10, Piotruś myślę, że 5, 6.
No właśnie.
Ale tylko moja opinia, no nie?
Tak, więc to jest idealny temat dla dzieci. No ale już, no takie są nauki u świadków Jehowy na zebraniach. Dlaczego duchowe odrodzenie jest ważne?
Posłuchajmy akapitu 9.
Ej, dobra, ja chcę coś powiedzieć, bo tu Zosia ziewa.
Zbadajmy historię.
No i?
No i dobra, teraz uruchomi się Sara Mode i tak dalej, więc się <laughs> przygotujcie. Ale chwilę wcześniej mieliśmy, że jest ciemno. I tu widzimy, że sobie siedzi Zosia, która prawdopodobnie była cały dzień w szkole i potem musiała się uszykować na zebranie i ona ziewa. I ja pamiętam, jakie to jest męczące, kiedy jesteś w tym trybie ucznia, rano wstajesz, do szkoły idziesz, potem wracasz, lekcje i jeszcze na tą 18 czy 19 musisz się naszykować na zebranie i tam siedzieć na przykład do 21.
I no nie wiem, jak tam rodzice Zosi, ale ja na przykład u nas w domu jest taka zasada, że dzieci o 20 to są w łóżkach, bo rano wstają do szkoły.
A i wcześniej też mieliśmy taką zasadę, tylko nie dotyczyła dni zebrań.
No tak, ale to wybudza z całego...
No fakt. No dobrze, no zobaczymy. Niech sobie ziewa. Mi się zdarzało zasnąć na zebraniach, ale tak jak byłem bardzo zmęczony i to tak na krótko. Jako dziecko nie pamiętam.
Chrześcijanie w I wieku naszej ery zaznawali licznych błogosławieństw duchowych. Niemniej Jezus i apostołowie zapowiadali, że religia prawdziwa zostanie skażona i zaniknie.
Zabrał mu samochodzik.
No bo na zebraniach się nie bawi i na zebraniach się nie ziewa i nie śpi.
I się nie śpi. Widzisz, ona zasnęła na kilka sekund.
No dobrze, ale generalnie chodzi o to, że taką postawą zdradzała brak szacunku dla materiału, który jest przygotowany dla nich.
Dlaczego odrodzenie duchowe jest ważne?
Tak, dla dzieci. No słuchaj, no być może to jest temat interesujący, ale szczerze w tym momencie nie byłbym w stanie nic powiedzieć na niego.
Nie, ja też nie. Znaczy, bo mi tu nie chodzi o to, wiadomo, że rodzice chcą wychować dzieci w jakimś tam tej swojej religii. I naprawdę, to, przecież dobra, nie zabierają te dzieci na przykład w niedzielę o 10, o 12 na zebranie. Ale ciągać takie małe dzieci w tygodniu, kiedy one są zmęczone i to nie są ich godziny, kiedy one mają otwarty umysł i to w ogóle nie jest dla nich ciekawe i potem jeszcze ich szturchać i mieć pretensje, że nie słuchają. No trochę...
Okej, będąc rodzicem najwygodniej zabrać ze sobą dzieci, bo co zrobisz z dziećmi, które miałyby nie iść, bo jest późno? Kto się nimi zajmie, więc zabierasz dzieci ze sobą.
No tak.
Inaczej sama musiałabyś zostać w domu, a świadkowie bardzo sobie cenią, żeby iść na to zebranie. Okej, no najlepiej by było, jakby tam były jakieś łóżka na sali królestwa, gdzie dzieci mogą sobie spać. O, to by było super.
Kimnąć się. Ale pamiętasz, były na przykład, byli tacy rodzice, niektórzy, którzy pozwalali dzieciom tam kocyk sobie gdzieś tam rozłożyć, jakieś zabawki, ale oni zawsze byli postrzegani jako ci nieduchowi.
Okej, no. Tak, bo przecież dzieci powinno się od
Pozwalają dzieciom się bawić na sali.
najmłodszych lat powinno być uczono Jehowie. No. A widzisz, a twoja mama pozwalała twojemu bratu spać na zebraniu.
I widzicie, jak skończył?
I już jest świadkiem. Więc to jest przestroga.
A ja nie...
Więc jeżeli jesteś świadkiem i chodzisz na zebrania, to nie pozwalaj dzieciom spać. Taki przykład z tego wynika. Dobra, mamy powrót, jedziemy dalej.
Ale powiedz mi, jak się kończyło zebranie i ty wracałeś do domu, to ile czasu mijało? Bo u mnie to nieraz ponad pół godziny.
Zebranie kończyło się 19:45, później 20:15. W domu byłem o godzinie, no po 21:00.
No, znaczy zmierzam do tego, że... Bo wątpię, żeby oni od razu się wzięli po skończonej pieśni i modlitwie i uciekli do domu.
Niektórzy tak robili.
Tak, ale raczej, no wiadomo,
Ale ich dzieci spały na zebraniach.
ale rodzice Piotrusia i Zosi raczej chcą, żeby mieć interakcję z innymi braćmi na sali, co jest wskazane, więc minęło tam, nie wiem, kilkadziesiąt minut, a te dzieci nadal siedzą w aucie i są przerażone, co ci rodzice zrobią im w domu za to, że jednemu się przysnęło, a drugie auto przyniosło na ten.
Nie śpią. A czy je zbiją?
Nie.
To czego się dzisiaj nauczyliście?
Okej. Czyli mamy taką tu sytuację, która szczerze w moim domu rodzinnym się nie wydarzyła. Nigdy. Że nie.
Nigdy nie miałeś bananów na kolację?
Może miałem. Chodzi mi o to, że generalnie takie są zachęty, żeby usiąść po zebraniu, omówić, co się wydarzyło, krótko przynajmniej. Czyli znowu zabieramy ten czas, jest godzina po 21 najczęściej.
I dzieci powinny już dawno spać, bo rano muszą wstać do szkoły, żeby mieć siłę.
No dobra, ale to są nasze metody wychowawcze, a nie czyjeś. Niektóre dzieci chodzą później spać, co nie jest dobre, bo dzieci powinny chodzić wcześniej. Ale tutaj jest taka scenka, która tak naprawdę jest trochę oderwana od rzeczywistości, ponieważ tutaj jest mowa o tym, że rodzina sobie będzie omawiać, czego się dzieci nauczy na zebraniach. No były takie zachęty, ale to się rzadko zdarzało.
No i widzisz, jak skończyliśmy.
W twoim domu było?
Wiesz co, powiem Ci, że parę razy się zdarzyło, ale to bardziej po niedzielnym zebraniu, kiedy przy obiedzie zdarzało się coś tam gadać, co było na strażnicy i tak dalej.
A no. A twój tata był starszym zboru.
Tak, mój tata był tak samo nawiedzony jak ja, więc no.
Mój nie był.
Na zebraniu się nie śpi.
Nie wolno się bawić na zebraniu.
Dobrze. A dlaczego na zebraniu trzeba słuchać? A gdyby Noe nie słuchał, kiedy Jehowa mówił, jak zbudować arkę?
Patrz, jakie zwierzęta zabrał.
No nie wszystkie. Ale tutaj wyobraźnia jest pokazana tego Piotrusia, no.
O nie.
Śpisz na zebraniach, nie przeżyjesz w domyśle Armagedonu, bo tutaj jest przykład Noego, który jest bardzo często używany na zebraniach u Świadków Jehowy jako taki wzór tego, jak przeżyć Armagedon. Jeżeli będziesz w zborze, to jesteś w arce, bo to jest taka duchowa arka dla Świadków Jehowy, czyli zbór. Chodzisz na zebrania i słuchasz, co się tam mówi, no to przeżyjesz Armagedon. A no, jakby nie słuchał, to by umarli, się utopili.
Tato, wcale tak nie było.
Masz rację. Noe uważnie słuchał i ocalił życie. Słuchanie na zebraniach może uratować też was.
W Księdze Rodzaju 6:22 czytamy: I Noe zaczął czynić zgodnie ze wszystkim, co mu Bóg nakazał. Tak właśnie uczynił.
Ej, patrz, patrz, patrz. Porozmawiali rodzice i im się już nie będzie chciało spać o 20 w tygodniu.
No, nie.
Nie.
Bo tak naprawdę to, czy się dzieciom chce spać na zebraniach, to zależy od tego, jakie mają nastawienie. Nie słyszałaś tego na zebraniu nigdy?
Nie.
A ja słyszałem wiele razy takie zachęty, że od tego, jak będziesz zaangażowany w program, jak będziesz robić notatki, to wtedy nie będzie ci się chciało spać, bo będziesz taki pobudzony.
A, to tak. Tak.
No ale natury nie oszukasz, no nie?
No.
Ale widziałaś tą scenę, jak ci rodzice byli dumni z dzieci?
No tak, oczywiście.
Zobacz.
A ty nie byłeś dumny, jak Majka kiedyś jakąś robiłeś tam scenkę na scenie, scenkę na scenie.
Scenkę na scenie robiłem, dokładnie.
Tak z jakimiś tam dziećmi i przyszła i pokazywała, jak rozdawać, nie wiem, zaproszenia, to nie byłeś dumny?
No byłem. No, krótkie spostrzeżenia na temat tego odcinka. On jest bardzo króciutki, swoją drogą.
Znaczy, one wszystkie są króciutkie.
No nie, są takie, które trwają kilkanaście minut.
No tylko parę.
Tak, ale natomiast tutaj to, co chcieliśmy przekazać, to co wychwyciliśmy, co naszym zdaniem się nie podoba, nam się nie podoba. No ale być może wasze dzieci chodzą później spać i nie mielibyście z tym problemu. I na przykład tu Piotruś rysuje, widzisz, że scena, że on rysuje, a na przykład wiele dzieci było karconych za to, że rysowały sobie na zebraniu, bo to nie było uważane jako słuchanie. Może takie przyzwolenie do tego, żeby sobie rysować.
Tak, bo on rysuje arkę. Nie rozumiesz, tam było o Noem mówione.
Mhm.
Więc on robi notatki, nie umie jeszcze pisać, bo ja jak już się nauczyłam tylko pisać, to byłam zachęcana, żeby zapisywać wersety, które są.
A, robi notatki.
Jak jeszcze nie umiałam ich znajdować w Biblii, to chociaż zapisywać, co było czytane. A on jeszcze widocznie pisać nie umie, więc rysuje to, co słyszy. Jakby mówili o jakimś królu Dawidzie, to by rysował króla Dawida.
Okej, więc Pokemonów nie mógł rysować.
Nie, Pokemonów nie, ale mógł narysować arkę.
Tak. No okej, to jakaś rozrywka przynajmniej dla tego dziecka.
A Zosia, no to już
Bo trzeba tu zaznaczyć, bo nie każdy z Was wie, że takie zebranie, ono trwa półtorej godziny, godzinę 45 w zasadzie. W środku jest taka przerwa w sensie na śpiewanie, czyli można wstać i troszkę rozruszać kości, ale to i tak jest bardzo duże wyzwanie dla dzieciaków, które muszą słuchać tego programu o odrodzeniu duchowym na przykład, albo o czymś innym, o jakichś proroctwach biblijnych, czego nie rozumieją tak naprawdę, natomiast muszą wysiedzieć i jeżeli dziecko zaczyna płakać, to od razu jest takie spojrzenie, sztylety w oczach i zabijanie wzrokiem takiego rodzica, który powinien dziecko uspokoić, najlepiej wyjść z tym dzieckiem, żeby nie przeszkadzało płaczem innym.
tak.
Tak jest. Okej, dobra, co? Myślę, że na dzisiaj starczy tego odcinka.
Może byście napisali nam w komentarzach, co sądzicie o Piotrusiu i Zosi i o tym, czy tak powinno się wychowywać dzieci, czy to jest dobre, bo być może uważacie zupełnie inaczej.
Tak. Może ja tylko jestem nawiedzona.
Albo napiszę też w komentarzach na przykład, jak wygląda zabieranie dzieci do kościoła, bo my na przykład nie wiemy.
No właśnie, nie wiemy, ale ja na przykład spotkałam się z komentarzami, że nawet niektórzy księża, tak, pozwalają, nie mają nic przeciwko, żeby, nie wiem, kobieta karmiła piersią gdzieś tam sobie,
Tu się patrzy.
tak, żeby karmiła piersią normalnie, nie wiem, jak to się tam nazywa, no w kościele w czasie mszy, może tylko niech na uboczu sobie usiądzie. A na przykład na sali raczej nie, chociaż tam są takie jakieś mniejsze pokoiki, w których można sobie wyjść, więc to też
Tak. Chociaż nie zawsze, bo czasami są użytkowane podczas zebrania, ale bardzo głośno i przez lata był wypominany przykład pewnej siostry ze zboru, pewnej kobiety, która wyciągnęła cyca na sali i nakarmiła dziecko. I było takie oburzenie. Pamiętasz?
pamiętam, że było oburzenie.
No, przez lata. Do tej pory pewnie rozmawiają o tym.
Tak, no to dajcie znać. Ja osobiście oczywiście się do tego stosowałam kiedyś z Mają, bo na szczęście Leosia już tego nie zaznała. Za naszych czasów zebrania były też 3 razy w tygodniu, czyli takie wieczorne zebrania były 2 razy w tygodniu. No i ja osobiście uważam teraz, że to nie jest dobre dla dziecka, że mu to zaburza codzienną rutynę, którą powinno mieć, zwłaszcza jak jest bardzo małe, taki 3, 4, 5-latek, to on powinien chodzić regularnie spać i nie siedzieć gdzieś tam wieczorem poza domem, zwłaszcza że przecież jeszcze musi wrócić do domu, zaliczyć swoją kąpiel i tak dalej i do spanka.
Zwłaszcza jak jest bardzo małe.
Także z punktu widzenia rodzica jestem na nie, ale możecie się ze mną nie zgadzać.
I chętnie poznamy waszą perspektywę. Tak jest. Więc do zobaczenia, światusy. Cześć!